Cześć, tu Mariusz, ImLovingCrypto. Witam Was serdecznie i zapraszam na poniedziałkowy CryptoFlash. Prowadzący kantor kryptowalut w Polsce trafił do aresztu. O sprawie poinformował Maciej Grzegorczyk, radca prawny specjalizujący się w kwestiach cyfrowych aktywów. Chodzi o zatrzymanie osoby, która zajmuje się prowadzeniem kantoru kryptowalut. Przedsiębiorca został aresztowany na 3 miesiące. Chodzi o zarzut z artykułu 299 Kodeksu Karnego, czyli pranie pieniędzy. Znamy projekt ustawy o kryptoaktywach. KNF będzie nadzorować rynek kryptowalut. Polski rząd postanowił wziąć się za branżę cyfrowych aktywów. Przygotowany projekt ustawy o kryptoaktywach znalazł się na stronach Rządowego Centrum Legislacji. Projekt przewiduje wprowadzenie nowych rozwiązań w tym sektorze. Głównym celem regulacji jest skuteczny nadzór sektora i ochrona inwestorów. Jedną z najważniejszych informacji wynikających z tego projektu jest fakt, że nadzór nad rynkiem kryptoaktywów będzie przyznawany Komisji Nadzoru Finansowego. Kryptowieloryb kupuje i stejkuje 45,5 miliona dolarów w Ethereum. Ten ruch podkreśla rosnące zaufanie wśród dużych inwestorów do długoterminowego potencjału Ethereum. Wpływ tych strategicznych posunięć jest wyraźnie widoczny w trajektorii ceny Ethereum. W ciągu ostatniego miesiąca ETH odnotował niezwykły wzrost, a jego wartość wzrosła o prawie 35%. Gwałtowny wzrost spowodował, że cena ETH osiągnęła poziom 3100 dolarów, szczyt niewidziany od kwietnia 2022 roku. Firma analityczna Decentrader uważnie monitoruje ten rynek. Sugerują, że byki rynkowe dążą do nowego poziomu oporu na poziomie 3300 dolarów. Bitcoin i Ethereum opuszczają giełdy w rekordowym tempie. Odpływ Bitcoina ze scentralizowanych giełd osiągnęły najwyższy poziom od połowy 2023 roku. W przypadku Bitcoina opłaty spadły o 32,2%, podczas gdy Ethereum o 14,6%. Ten odpływ BTC z giełd jest postrzegany przez analityków rynkowych jako byczy wskaźnik. Oprócz Bitcoina Ethereum odnotowało również znaczny wpływ netto ze scentralizowanych giełd. W tym tygodniu giełdy opuściły ETH o wartości około 370 milionów dolarów.
Zapraszam na drugą edycję Crypto Meetup, który odbędzie się w Bedfordshire Golf Club 10 marca od godziny 13 do 17. Cena biletu to jedyne 21 funtów. Link do zakupu biletów podam w komentarzu. Poruszymy tematy: rozliczanie kryptowalut w UK, Maciej Hussakowski, Alex, koparki kryptowalut, Marta Tracz, nieruchomości Cypr, możliwości zakupu za pośrednictwem kryptowalut. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień na kolejne kryptowalutowe newsy. Nie zapomnij zasubskrybować, kliknąć plusika i pozostawić komentarz. Z góry dziękuję.